Dzień dobry, widzowie, dzisiaj nagrywamy pierwszy sezon z Robloxa z Czesio Master. Ekipa? Ekipa Czesia. Ekipa Czesia. Ekipa Czesia. Ekipa Czesia. Ja chcemy nazywać naszą ekipę Ekipa Czesia. No. Ekipa jaka?
Pierwszy sezon ekipy Czesiulka.
Ekipa Czesiolka?
Czesiulka.
Czesiulka?
Czesiulka przez U zamknięte.
Okej. Jakby co, moi widzowie cię słyszą.
Jesteśmy ekipą Czesiulka przez U zamknięte, więc... Gdzie Bekonek? Bekonek! Po ciebie wal do kartonu. Bekonek!
Nie wiem, właśnie u mnie się tepnął gdzieś.
Gdzie jest kibel w ogóle?
A robimy rodzinę, w sensie ekipę?
Jaka to jest dzisiaj zapowiedź? Gdzie jest kibel? Czekaj, gdzie jest kibel w tym domu? Jak się... Znowu!
Ja mam kibel, znalazłem.
Bo nie wytrzymię. Bo mnie poniesie.
Helikopter, helikopter.
Czekajcie. W tym sezonie będziemy tak o. W tym sezonie lecimy do Federacji Rivals. Na rankedy. I spróbujemy coś zdobyć na rankedach. Spróbujemy wywalczyć chociaż Silvera. Też się pojawi 99 nocy w lesie.
Jej, jej.
I pewnie będą historie w Brookhaven.
Kto to włączył? Czemu mi się zdjęcie zrobiło?
Ja jeszcze. I też trochę loru wleci ci do Rivalsów, bo w sumie my sobie mamy...
Bo możemy.
Dobry pomysł.
Bo możemy.
A więc czas zacząć.
<laughs> Bo pan
Ale małpę.
Dobra, już skończyłem nagrywać.
Serio?
O, w końcu mogę normalnie mówić. I przeklinasz.
Nie możesz przeklinać, nie pozwalam.
Ale nadal mogę pana
Włącz nagrywanie i tyle.
Dobra. To ja też. Nara, widzowie. Do następnego odcinka.